Na program zaprosił sponsor, firma Allegro, właściciel serwisu opony allegro.pl.
Nuestro cerebro se hundía como no lo había hecho nunca. Y con él, todos nosotros.
Soy Gandía. He conseguido liberarme. Estáis solos.
Zaśpiewam dzisiaj o koledze, co bardzo był ceniony, bo zawsze umiał zadbać o to, by Lech był schłodzony. Le, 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 le. Nie obawiał się wysiłku, nocy ani chłodu, dla przyjaciół był gotowy zdobyć troszkę lodu. Lech, źródło legend.
Nowy film Jana Komasy. Sala samobójców Hejter. Tego nie zobaczysz w kinie. Oglądaj online w player.pl.
Gdzie dziadek idzie?
Do salonu, doładować konto.
To dziadek czapkę założy, bo zimno.
Tak. Młody, a słyszałeś o internecie?
Nie musisz wychodzić z domu, aby doładować konto w Orange na kartę. Wejdź na doładowania orange.pl, doładuj konto dowolną kwotą, a otrzymasz 5 gigabajtów.
Możemy się różnić, ale zbliża nas to, że w Orange na kartę doładujesz konto na doładowania orange.pl. Teraz do każdego doładowania 5 gigabajtów w prezencie.
Orange.
Wymierza jej karę 25 lat pozbawienia wolności.
Odchodzę.
Co ty kombinujesz?
Więc chce pani pracować w policyjnym zespole do spraw niewykrytych.
Tak.
Kształt miednicy wskazuje, że to była kobieta.
Czy mogę jakoś pomóc, bo mogę.
Co ty realnie możesz dla mnie zrobić?
Chciałem przedstawić pani nowego kolegę. Będziecie razem tworzyć zespół. Jakiś problem?
Motyw. Nowy odcinek jutro o 21:30 w TVN.
Znowu mam tak obrzmiałe palce, że nie mogę zdjąć pierścionka.
Czuję się, jakbym w nocy przytyła kilka kilogramów.
Czy wiesz, że te problemy mogą być spowodowane gromadzeniem się wody w organizmie? Sięgnij po Hydrominum. Naturalne składniki Hydrominum usuwają nadmiar wody, przez co łagodzą uczucie ciężkości dokuczliwe szczególnie w drugiej fazie cyklu oraz wrażenie obrzmienia. Ale to nie wszystko. Hydrominum ułatwia odchudzanie i wspomaga redukcję celulitu. Wystarczy jedna tabletka dziennie. Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
A na afty proszę zastosować dezaftan.
Ale ja już brałem różne rzeczy na afty. Dezaftan działa jakoś inaczej?
Zaraz panu wyjaśnię. Afty to drobne rany w jamie ustnej. Dochodzi w nich do odsłonięcia zakończeń nerwowych, a to powoduje ból. Dezaftan zabezpiecza odsłonięte zakończenia nerwowe, przez co ból znika od razu. Do tego przyspiesza gojenie aft.
Rzeczywiście, nie boli.
Tak, bo Dezaftan działa naprawdę szybko, a w razie kolejnej afty proszę kupić Dezaftan w aptece.
Dezaftan. Szybki sposób na afty.
Nowy film Jana Komasy, reżysera nominowanego do Oscara Bożego Ciała. Sala Samobójców Hejter. Tego nie zobaczysz w kinie. Oglądaj online w player.pl.
Nawet gdyby Łomża była światową stolicą kina, to i tak bylibyśmy znani z tego, co robimy najlepiej. Łomża. Znani z piwa.
Sala Samobójców Hejter. Oglądaj online w player.pl.
Planeta Warka. To, że nie możesz teraz wyskoczyć na warkę, nie znaczy, że nie możesz postawić warki kumplowi. Postaw warkę bez wychodzenia z domu na postawwarkę.pl. Warka. Męski świat.
Dzięki nam twój samochód nie będzie już taki jak inne.
Ty, ale fajne, co to jest? Robi wrażenie.
Nowy program 101 gadżetów motoryzacyjnych w niedzielę o 12:30 w TVN Turbo. Więzienna rzeczywistość widziana oczami funkcjonariuszy.
7051, bójka na celi.
Proszę o wsparcie.
Nowy sezon. Służba więzienna. W niedzielę o 17:15 w TVN Turbo.
Nieważne jaką drogę